Albo usiądziesz i będziesz płakał, że i będziesz jęczał, że nie masz na nic pieniędzy i tak dalej, albo bierzesz się do roboty. Ja byłem zdolny do tego, żeby stracić swoje dobre imię jako księdza i zacząć działalność w marketingu sieciowym i zacząć sprzedawać perfumy. Mój biskup się zgodził na to w tamtym czasie. Wiesz, co się mówi o księdzu, który zajmuje się marketingiem sieciowym?
Co?
Nie chciałbyś tego słyszeć. To, czego usłyszałem ja. Będąc oskarżonym nawet o założenie sekty. Ale ja wiedziałem, ja miałem świadomość, że jeżeli nie zarobię pieniędzy, to moje dzieci będą głodne.
I tu chodzi o ten aspekt, że nie będzie chodził i żebrał, tak?
Ja byłem na tyle taki dumny i z domu to wyniosłem, że nie będę prosił dwa razy.
Dumny. <laughs>
Powiem raz, że mam kłopot. Jeżeli ktoś mi nie pomoże, to będę na tyle uparty, że znajdę rozwiązanie. Jest kilka nagrań w internecie. Ksiądz przedsiębiorca, ksiądz to, tamto.
O tobie?
Tak, o mnie. Więc to nie jest to, że wiesz, ja opowiadam o ładnym, chilloutowym życiu. Och, jak to super być księdzem. Nie, to są nasze historie.
Były historie też.
Masz kościół walący się z XIV wieku, który grozi zawaleniem, masz dokumenty na to, cokolwiek spadnie na głowę komuś, idziesz do kryminału, a masz żonę i trójkę dzieci?